Zrujnowałem wesele siostry. Czy to ja jestem winny tej katastrofy? Zawsze byłem blisko z rodziną, ale w ostatnich miesiącach czułem się coraz bardziej wykluczony. Kiedy dowiedziałem się, że moja siostra planuje wesele i od miesiąca nie mówi mi o żadnych detalach, poczułem, jakbym spadł z ich listy ważnych osób. Kiedy w końcu zapytałem ją, dlaczego nie zostałem zaproszony na ważne spotkania, które miały dotyczyć organizacji, tylko wzruszyła ramionami. Po prostu nie miało sensu, jesteś ostatnio zajęty, a my nie chcieliśmy cię obciążać, stwierdziła. To mnie bardzo zabolało. Postanowiłem, że w trakcie wesela zrobię coś, co sprawi, że wszyscy o mnie zapamiętają. Na ceremonii, w momencie, gdy rodzice wygłaszali wzruszające przemówienia, wstałem i na głos odtworzyłem naszą ulubioną piosenkę z lat dzieciństwa, głosząc, że zamierzam być główną atrakcją tego dnia. Wszyscy zamarli, a mój ojciec zgrzytał zębami. W końcu podszedł do mnie i powiedział, co ty do diabła robisz? To jest ich dzień, nie twój. Teraz czuję się okropnie. Z jednej strony chciałem, tylko żeby mnie zauważyli i docenili, a z drugiej zniszczyłem ważną chwilę dla mojej siostry. Czy to ja jestem tym złym?